Otwieram pięć nitroboxów na nitromc kropka p l i zobaczymy, co nam dropnie. Okej, biegniemy do skrzyneczki i otwieramy. Jako pierwszy przedmiot wylosowaliśmy najlepszą banię na serwerze. Jako drugi przedmiot wylosowaliśmy z kolei kuszę, która jest naprawdę mocnym itemkiem. O, super! Tym razem odłamki, dzięki którym będziemy mogli ulepszać swoje umiejętności u magika. Znowu odłamki, teraz to będę mógł naprawdę solidnie się wyekspić. O, i w końcu dropły bloki złota. Dzięki temu będę mógł kupić super przedmioty u N P C-ów. Chodźmy sprawdzić, co możemy kupić za bloki złota otrzymane ze skrzynki. Jak widzicie, możemy zakupić amulety, które posiadają różne korzyści. Amulet szybkości oraz amulet siły. Skorzystamy i kupimy obydwa. Też chcesz otworzyć skrzynki? Odbierz kod TikTok oraz codzienną nagrodę i wbijaj na nitromc kropka p l.